Przywitał polskiego prezydenta oklaskami. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę.
Prezydent Andrzej Duda poleciał do USA, zrobił sobie kilka ładnych zdjęć, ale nawet nie uścisnął ręki Donalda Trumpa. Zabraniały tego reguły reżimu sanitarnego wprowadzonego w związku z pandemią. Nie wiadomo, co stanęło na przeszkodzie w osiągnięciu jakiegokolwiek wiążącego porozumienia w sprawie obecności wojsk amerykańskich w Polsce, czy podpisania umowy dotyczącej budowy elektrowni jądrowej w naszym kraju. Skończyło się niestety jedynie na uśmiechach i podpisaniu ogólnych deklaracji, z których wynika, że Stany Zjednoczone kochają Polskę. New York Times podsumował wizytę Dudy w Białym Domu, pisząc, że nie miała ona jasnego celu i była okazją dla populistycznego przywódcy do zrobienia sobie zdjęcia. W ustaleniach prezydentów zabrakło jakichkolwiek konkretów. Zadeklarowano jedynie wolę współpracy w dziedzinie obronności, technologii 5G, energii jądrowej i prac nad szczepionką przeciwko COVID-19. Prezydent USA życzył Andrzejowi Dudzie wygranej w wyborach, nazwał go swoim przyjacielem, pochwalił relacje polsko-amerykańskie i podkreślił, że Polska będzie płaciła za obecność amerykańskich żołnierzy na swoim terytorium.
Discussions. We work very well with Poland. I don't think we've ever been closer to Poland than we are right now. But we have a very
Przed spotkaniem dziennik Gazeta Prawna donosił, że po rozmowach w Białym Domu ogłoszone zostanie zwiększenie liczebności żołnierzy amerykańskich w Polsce o 2000 zamiast zapowiedzianego wcześniej 1000. Na terenie naszego kraju miało ponadto stacjonować 30 samolotów F-16 przeniesionych z Niemiec. W Polsce miało także powstać dowództwo 5. Korpusu Amerykańskiej Armii. Mieliśmy też otrzymać od USA 5 używanych samolotów transportowych Hercules C-130H. Nie udało się nawet oficjalnie ogłosić porozumienia w tych sprawach. Prawdopodobnie nie udało się dogadać w sprawie immunitetu żołnierzy USA stacjonujących na terenie naszego kraju. Według ustaleń dziennika Gazety Prawnej Amerykanie liczyli, że ich wojskowi będą praktycznie wyjęci spod polskiej jurysdykcji, a Polska będzie pokrywać w znacznym stopniu koszt ich pobytu. Prezydent USA podkreślił to na konferencji po spotkaniu.
Send some additional troops.
Jeżeli wyślemy dodatkowe wojska, to oni za to zapłacą.
They're going to pay for that. They'll be paying for the sending of some additional troops.
Dziennikarz Vox Aaron Rupar ocenił, że Polska kupuje część żołnierzy stacjonujących obecnie w Niemczech.
They're going to pay for that. They'll be paying for the sending of additional troops, and we'll probably be moving them from Germany to
Donald Trump nie zadeklarował jednak zwiększenia liczebności kontyngentu i stwierdził, że to jedynie prawdopodobne. TVP Info donosiło, że Polska jako pierwsza zostanie zaopatrzona przez USA w szczepionkę na koronawirusa. Cóż, wcześniej Donald Trump próbował kupić niemiecką firmę CureVac, która pracuje nad szczepionką. Według dziennika Die Welt prezydent USA chciał zapewnić, aby ewentualny produkt dostępny był wyłącznie dla Amerykanów. Natomiast jeśli to amerykańskiej firmie uda się opracować szczepionkę, to Donald Trump po wyszczepieniu rodaków bez wątpienia będzie pomagał w sprzedaży produktu na cały świat. A TVP Info opisywało te doniesienia, jakoby Polska miała dostać szczepionkę w domyśle za darmo. Jest to oczywista manipulacja i mogło to wprowadzić widzów w błąd.
Tak próbowano obrócić zupełnie nieciekawe spotkanie Duda-Trump w sukces. Gdyby nie fakt, że odbyło się ono tuż przed wyborami prezydenckimi, to byłoby ono praktycznie bez znaczenia. W rozmowie z Polsat News w krótkich, żołnierskich słowach spotkanie prezydentów podsumował były minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski.
Co istotnego 10 godzin temu wydarzyło się w Białym Domu?
Nic. Pojechał po zdjęcie, dostał zdjęcie, dostał poklepanie po plecach.
Kilka ładnych zdjęć budziło dumę wyborców PiS i bez wątpienia będziemy je oglądać w TVP przez cały czas trwania kampanii wyborczej. Na szczególną uwagę zwrócił fakt, że na jednym ze zdjęć prezydent Andrzej Duda siedzi, a Donald Trump stoi. Wiceminister infrastruktury Marcin Horała ogłosił wielki sukces polskiej dyplomacji i porównał to do sytuacji sprzed lat, gdy podczas podpisywania dokumentów w gabinecie owalnym Andrzej Duda wyginał się przy siedzącym Donaldzie Trumpie. W tym przypadku prezydent Polski wpisywał się do księgi gości Białego Domu, a jego gospodarz zawsze stoi podczas takich ceremonii. Andrzej Duda wyjechał z Waszyngtonu z kilkoma ładnymi zdjęciami do wykorzystania w kampanii. Nie było jednak klasycznego uścisku dłoni przywódców. Nie przejmie się tym zapewnie propaganda, która przed wizytą w Białym Domu wyemitowała w wiadomościach wyjątkowy, nawet jak na swoje standardy, materiał.
To już ostatnia prosta kampanii do wyborów prezydenckich. Zostały już tylko niespełna 4 dni. Czas kluczowych wyborczych decyzji zbliża się wielkimi krokami. Walka o głosy Polaków trwa.
Zmontowano go do wzniosłej muzyki oraz pokolorowano go w ciepłych barwach. Blisko 5-minutowy klip zachwalał Andrzeja Dudę w iście północno-koreańskim stylu.
Prezydent Andrzej Duda broni interesów zwykłych Polaków. Niech żyje Polska!
Na to pytanie nie można odpowiedzieć.
Zabiję ci te telewizyjne.
Materiał stał się obiektem kpin i memów, ale to jednak jest bardziej straszne niż śmieszne. Do zarządu telewizji publicznej wrócił Jacek Kurski, który ma ratować kampanię Andrzeja Dudy. W najbliższym czasie czeka nas zapewne niewiarygodna jazda bez trzymanki w wiadomościach.
Na główne wydanie wiadomości.
Dlatego wyszukuję manipulacje TVP i zamierzam z nimi walczyć, bo Polacy zasługują na obiektywne media publiczne. Będę bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz ten film i zasubskrybujesz ten kanał.